To jest przypowieść o perle, niektórzy tak nazywają, ale gdy tak się zastanowić przyjdzie nam bardziej tak, to zauważcie, że Królestwo Niebios nie jest tu porównane do perły. Do kogo jest porównane Królestwo Niebios? Do kupca, który szuka pereł, nie? Że to jest coś takiego, że Królestwo Boże jest podobne do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną, poszedł, sprzedał wszystko, co miał. Wszystko, wszystko inne nie miało znaczenia, byleby zdobyć tę jedną, tę najcenniejszą perłę. I to, co jest tutaj charakterystyczne, to ten człowiek był w tej przypowieści, no jest w stanie oddać wszystko inne za tą jedyną perłę. I zobaczcie, że ten kupiec wyrzekł się wszystkiego innego dla jednej rzeczy. I gdzieś tam Jezus, pokazując to w tych zdaniach, mówi o tym, że właśnie Królestwo Boże <laughs> jest dostępne dla człowieka, który w taki sam sposób postępuje jak ten kupiec, który jest w stanie wyrzec się wszystkiego innego, co to życie czy te okoliczności życia oferuje, dla tej jednej perły, dla tego, co ma najcenniejsze. Tylko dla nas to jest takie pytanie, co jest dla nas najcenniejsze? Słuchajcie, bo od dawna święty Augustyn na przykład mówił, że ludzie to mają problem z kolejnością miłości. To znaczy, <laughs> często, na czym polega ten problem z miłością? Chodzi o to, że najbardziej kochają rzeczy, których nie powinni najbardziej kochać. To znaczy, najbardziej możemy kochać dobre rzeczy, załóżmy dzieci, tak? Możemy kochać swoich małżonków najbardziej na świecie, tak często się mówi, nie? Ale najbardziej na świecie powinniśmy kochać Boga. I to jest jakby porządek miłości, kolejność miłości, kolejność tego, co jest <clears throat> w życiu najistotniejsze i najważniejsze. Jeżeli Bóg będzie na pierwszym miejscu, jeżeli Bóg w naszych sercach będzie najcenniejszą tą perłą, tą wartością, tym, co daje mi sens, poczucie znaczenia, tym, co daje mi poczucie bezpieczeństwa w życiu, to wszystko inne będzie na swoim miejscu po prostu. Wielkim błędem, jaki ludzie, jako my, popełniamy, jest to, żeby pokładać swoje oczekiwania w człowieku, ale te oczekiwania może spełnić tylko Bóg. I to jest pomyłka. To jest jakby człowiek chce dobrze i na przykład upatruje tego wszystkiego, co jest w drugim człowieku. W mężu, w żonie, w dziecku, w czymkolwiek. Albo jeszcze inni, na przykład w karierze, czy tam. Ale jeżeli Się prześledzi ludzkie losy i można znaleźć naprawdę świadectwa ludzi, którzy doświadczyli rozczarowań w tym względzie. Po prostu można się rozczarować. To nie są złe rzeczy, tak? Bo każdy z nas kocha swoje dzieci, każdy kocha małżonkę czy męża. Natomiast przede wszystkim mamy wezwanie do tego, by kochać najpierw Boga. Zobaczcie, że <clears throat> w ciekawy sposób w kulturze naszej, może kiedyś słyszeliście o takim zespole U2, U2, oni się tak nazywali, nie? U2. I oni mieli taką piosenkę I have still haven't found what I'm looking for. To jest taka piosenka, że ciągle nie znalazłem czegoś, co szukam. Ciągle szukam czegoś i ciągle tego jeszcze nie znalazłem. I to był wielki przebój. Ale on gdzieś tam odzwierciedla to, że człowiek gdzieś tam poszukuje tego, co da mu satysfakcję, co go wypełni, co go usatysfakcjonuje po prostu w życiu i nie będzie odczuwał braku, jeżeli to znajdzie. I wiecie, był kiedyś taki fizyk, matematyk, który jest znany z twierdzenia Pascala, Błażej Pascal, francuski. I on też był chrześcijaninem. W XVII wieku żył i napisał taką książkę Myśli. Bardzo znana, jest też po polsku ta książka. I właśnie jedną z takich myśli, którą się często powtarza, ja też ją mówiłem już wam, jest ta myśl, że człowiek ma w środku taką dziurę, którą może zapełnić jedynie Duch Święty. I jeżeli tę dziurę będziemy chcieli zapełnić właśnie innymi ludźmi, przyjemnościami życia, jakimiś, nie wiem, karierami, skądinąd ważne i cenne rzeczy w życiu, to my nie damy rady. Nie damy rady. Ciągle nie znajdziemy tego, czego szukamy najbardziej. Nie? Także chciałbym, byśmy zostali z tą myślą, że Królestwo Boże jest tym, co dla nas jest najcenniejsze i że warto być podobnym do tego kupca, który oddał wszystko za tę perłę, tak żebyśmy my byli w stanie oddać cokolwiek stoi nam na drodze, żeby zdobyć Królestwo Boże.